Nowoczesna metoda vNOTES jest od niedawna wykorzystywana w szpitalu powiatowym w Turku. Laparoskopowe przezpochwowe operacje ginekologiczne są jedną z form małoinwazyjnego leczenia chirurgicznego, który umożliwia wykonanie większości operacji ginekologicznych. W Polsce takie operacje wykonuje trzech lekarzy. Wśród nich jest doktor nauk medycznych Marek Neuberg, który od pewnego czasu kieruje oddziałem ginekologiczno-położniczym w szpitalu w Turku.
Zaletą tych operacji jest przede wszystkim to, że nie naruszamy powłok brzusznych, czyli też popularnie nazywamy to operacjami bez blizny. Oczywiście zalety takich operacji są wszelakie. To jest chyba największa mała inwazyjność, ponieważ nie rozcinamy powłok, nie wywołujemy bólu. One są całkowicie bezbolesne, bardzo szybki powrót do zdrowia jest. Pacjentki to podkreślają, no, walor kosmetyczny dla kobiet jest to niezaprzeczalny. I przede wszystkim, proszę Państwa, jest to bardzo bezpieczna metoda. Ona trwa połowę krócej niż tradycyjne operacje, czy przez rozcięcie powłok brzusznych, czy przez tradycyjną laparoskopowe leczenie operacyjne, a także, proszę Państwa, co jest bardzo istotne, wykorzystujemy tutaj pewny naturalny dostęp do tych narządów, które operujemy, czyli macice, jajników, jajowody. Także możemy wykonać pewne operacje brzuszne, chociażby popularną operację wycięcia wyrostka robaczkowego.
W szpitalu powiatowym w Turku wykonano już osiem takich operacji. Wśród pacjentek, które poddały się temu nowoczesnemu leczeniu, była pani Jolanta, która nie kryła swojego zadowolenia z opieki. Z radością podkreśliła profesjonalizm i zaangażowanie personelu medycznego, dzięki któremu zabieg przebiegł pomyślnie, a jej powrót do zdrowia był szybki i bezproblemowy.
Jestem dobę po operacji. Czuję się dobrze po operacji, bardzo dobrze nawet mogę <laughs> powiedzieć. No, bym wszystkim tutaj namawiała, polecała pana doktora, cały tutaj szpital w Turku u nas. Bardzo miła i sympatyczna opieka, bardzo jestem tutaj pod wrażeniem właściwie, że i opieką. Naprawdę, że y, operacja przebiegła szybko, sprawnie i bardzo dobrze i czuję się bardzo dobrze.
Oprócz zmian kadrowych na oddziale ginekologiczno-położniczym w szpitalu w Turku doszło do zmian specyfikacji, które pozwoliły na wprowadzenie nowoczesnych metod leczenia oraz poprawę jakości świadczonych usług medycznych.
Ze względu na niedużą liczbę porodów e, chcemy się mocno wyspecjalizować przede wszystkim w ginekologii operacyjnej. E, Uruchamiamy zabiegi ginekologiczne e, małoinwazyjne. Myślę, że, że to będzie taki znak rozpoznawczy naszego oddziału. E, Niestety liczba porodów mała spowodowała, że musieliśmy zredukować liczbę łóżek. W tej chwili szesnaście łóżek na oddziale ginekologii położnictwa, natomiast osiem na oddziale noworodkowym. Na razie póki co oddział działa w pełnym zakresie, tak jak do tej pory i po prostu rozwija tę część operacyjną.
Nowoczesna metoda vNOTES wprowadzona w szpitalu powiatowym w Turku stanowi krok ku przyszłości w leczeniu ginekologicznym, zapewniając pacjentkom szybszy powrót do zdrowia i wyższy standard opieki medycznej.